Cześć, Szymelek krzyczy nam tutaj. Szymel. Zapiej. Szymel. Filipek krzyczy. No zaśpiewaj. No, porządeczki zrobione ładnie. To dziękuję koguciki. Pioso jajeczko na wypić sobie. Kogel mogel na głosik. A, idziemy tu. A Bożenka już ucieka. Bożenka to jest artystka. No, uciekaj. Idziemy zobaczyć jajeczka. Światło mam słabe, ale zaraz tu sobie pomożemy. Proszę. O. I mała niespodzianka, już widzę, wam pokazuję. Proszę. Jakie wielkie jajo. Niespodzianka. Dzisiejszy utarg to jest tam i pięć, sześć i sześć i siedem na styczeń, połowę stycznia. Mamy siedem jajeczek z dziesięciu kurek. Zaraz wyciągnę. Zobaczymy, jak to wygląda. Muszę wziąć. Bierzemy, Bożenka zaraz ucieknie. Bierzemy dwa jajeczka. Bożena. Dobra, uciekamy. Bożena, chodź tu. Proszę. Kury Rosa. Ktoś podrzucił nam jajko. Kto to podrzucił? To niespodzianka. Młodzież też ma czyściutko. Niunia zdrowieje. Stefanek, chodź. Stefanek. Stefanek rośnie, ładne kolory. A co tu się dzieje? Kiku, chodź. Zawsze razem. Lukrecja, Sabina i Kiku.
I Koko, przepraszam, Koko, to jest Koko. Koko. Kiku jest od nazwy Kik. To ten tu jest Kiku. A Bożenka uciekła. Ej, już uciekaj do siebie, już. Idź do siebie, idź, idź. Do siebie, do rodzinki. Już. Do siebie idź. Idź, idź. Teraz jajka zabierzemy. I taka niespodzianka, zobaczcie. Co to za cudo. Ciekawe, czy by się wylęgło jakiś, jakiś mały kurczaczek z tego. Mały kanarek by wyszedł. Idziemy tu jeszcze. A, Bożena niech sobie biega. O. Tu. Szymel. Szymel ładnie wygląda. Szymelek. To są wszystkie nasze wychowane z jajeczka. Upierzenie piękne. A kurki kupione z hodowli. Proszę. W kwietniu kupione. Dopiero się pierzą. Widocznie jakaś chemia wychodzi z nich. Kiku. No dobra. Uciekamy. O, coś się tam dzieje. Co tam się dzieje? Stefanek, co ty bijesz? Niunie? Halo? Stefanek? No, pewnie czują, że jest innego gatunku, inna rasa. Banda mała. Banda Kiku i Stefana. Żarłoki, dobra, wpuszczamy tutaj. Bożenka! Już, już idziesz, idziesz do siebie, do siebie, już. Do sie... Ja ty muszę ją gonić. Już! Bożena! Bożena! Bo pójdziesz do rosołu. Już! Już, do siebie, już. Do siebie. Do siebie. Pójdziesz? Idź, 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 idź. Już, chów się. Do siebie, już. Do siebie na pokoje. Do zobaczenia. Spróbuję coś jutro też wstawić na niedzielę. Do zobaczenia.